Uwaga, film zawiera spoilery. Witam was serdecznie na mojej nowej serii na kanale o geocachingu. Geocaching w wielkim skrócie polega na tym, że na całym świecie są em, skrytki, w których ukryte są kesze i mogą być one różnej wielkości, duże, małe, mikro. I po prostu naszym zadaniem będzie znalezienie ich. Także przenosimy się do miejsca zdarzenia.
Kazama pięć, <laughs> wokal, ziom. Wpada Kazama aka, cichy ninja w akcji. Gra z nim na bicach, wie, że sojusz twój wygrany. Metin dwa Quake, ziomuś też Minecraft, jak Kazama coś nagra, ja zawsze się jaram.
Ogólnie mamy aplikację na telefon. I w aplikacji na telefonie mamy G P S-a i po tym G P S-ie jakoś można to znaleźć. Ej, jaka ta pogoda jest zmienna ogólnie. Teraz się tak ciepło zrobiło, a tak wiało przed chwilą.
Nie wiem, gdzieś jest jasno.
Tu mamy taki kompas ogólnie. No jest jasno coś. Także nie widać za bardzo ekranu. Ile metrów? jeden osiemdziesiąt pięć. Także to jest gdzieś tu.
Nie, to chyba tu.
To przy tym śmietniku może, co?
Maybe.
Ciekawe, gdzie to jest.
trzy metry.
Ej, no dobra, czyli to ogólnie jakiś...
pięćdziesiąt dwa centymetry.
Oś...
Metr. Dwa metry.
Tu nie, no bo wiesz, bo jest jakiś błąd, na pewno jakieś pięć metrów błędu, czy coś takiego, nie?
Myślę, że to gdzieś tu, bo tu były zdjęcia na to.
Patrz, może przy drzewach tutaj gdzieś, co? Stopień e, trudności jest niby jeden na pięć, napisali. dwa na dziesięć. No bo się rozszerza. Tu coś jest, patrz, jakaś dziurka, stary. Zobacz. Zobacz tą dziurę. No nie.
Nic nie ma.
Ale wiesz, no ten kompas to też ci nie pokaże dokładnie.
Ja wiem, nie no to...
To jest jakiś...
Tam było trzydzieści centymetrów, to może gdzieś tu chyba.
Ale to może być też na przykład przy tej lampie, co?
Nie, przy tej lampie nie. Oj, siedem metrów.
A w drzewie czy coś? Jak to znaleźć? Nie mam pojęcia, szukaj tego. Ej, tu jest jakiś znak.
Czekaj, ja na nim stanę. dwadzieścia centymetrów. Czekaj, komentarze. Miejsce ukrycia dobrane tematycznie do nazwy ogrodu, śmierdząca sprawa.
Śmierdząca sprawa?
Spinacz dobry pomysł, naszukaliśmy się.
Jakiś spinacz.
Okej. Świetna miejscówka na spacer, lepiej zabrać spinacz, by wy wyciągnąć logbook.
Ej, to, to jednak jest trochę ciężkie, co? To jak to ogarnąć?
Czekaj. Pojemnik mikro, koordyna, weź coś do pisania, proszę o zachowanie ostrożności i konspiracja. Atrakcyjność miejsca cztery na pięć, polecam odwiedzić Miejsca w okolicy Waypoint. E, no i opis generalnie. Wskazówka.
Wskazówkę dawaj. To jest zdjęcie spoiler.
Czyli on stoi tu. Tu stoi.
Ehm, patrzcie. Ziomuś robiąc to zdjęcie stał tutaj. Zobaczcie, tutaj jest ten kosz. To jest też ten kosz. Tylko tutaj roślinność jest, nie? Dobra, no czyli, ale to znaczy, że jeżeli stał tu, to tutaj przy moich butach to gdzieś jest?
Dlaczego? Jak ty myślisz? Przecież to jest tam. I o tej tu gdzie stał, to jest to, no co ty, no tak samo tam myślałeś, no wszyscy tak chowają, no przecież to jest tu.
No, no trudność jeden na pięć, jak to znaleźć? Miejsce ukrycia dobrane tematycznie do nazwy ogrodu. Ogród się nazywa Ogrody Zapachowe.
No.
Śmierdząca sprawa. Ej, weź zobacz, może tu przy coś z tym koszem.
Ty, bez kitu, śmierdząca sprawa, ogrody zapachowe.
Ej, zobacz. Może to coś z tym koszem, stary.
Tu nic nie ma. Jest! Mam to.
Jest? Gdzie?
Pod śmietnikiem, tam.
Jo, bez kitu, patrzcie, tu coś jest. Ej, weź to wyjmij, stary.
<laughs> A jak?
No nie wiem, no wyjmij to.
Mamy.
Jak to wyjąłeś? Gdzie to jest przyczepione?
To było przyklejone.
To było przyklejone?
To jest na magnes.
Jo.
To jest na magnes.
Dobra, to chodź, chodźmy na ławkę z tym. Ogólnie tutaj ten e, kumpel jest moim sąsiadem. Byłem sąsiadem, teraz mieszka w Anglii.
dziesięć lat.
No, bo znamy się od przedszkola, był moim sąsiadem z zasiadki, ale się wprowadził do Anglii, właśnie przyjechał na wakacje.
Znaczy najpierw się wyprowadziłem w inną część miasta na kilka lat, a później dopiero do Anglii.
Dawaj, stary. Otwórz i co tam jest, nie?
Czekaj na razie, wyciągnij długopis od razu. Męczyliśmy się nad tym dwie minuty.
No w tej... Ale zapnij jak już coś tam.
Dobrze, dobrze, zaraz tak.
Ta, dwie minuty, nie, słuchajcie. E, szukaliśmy tego chyba z pół godziny co najmniej, nie mieliśmy pojęcia, o co chodzi. Ja powiedziałem właśnie, żeby przeczytać komentarze i się udało, nie? Gdyby nie te komentarze, to byśmy tego nie znaleźli za Chiny.
Znaczy ja myślałem najpierw nad tym śmietnikiem, ale zaglądałem pod śmietnik, szczerze powiem.
No.
I, i, i nie widziałem nic, może dlatego, że nie miałem wtedy okularów.
Tylko tego nie zniszcz.
Nie, spokojnie.
To musisz popchnąć. Ty to popchnij. No żeś porysował to. A nie, czekaj, nie da się popchnąć.
Co my mamy?
Co tam jest napisane?
No to jest ogółem y, właściciel, nazwa skrytki, no i opis. Y, jeżeli znalazłeś ten pojemnik przypadkiem, świetnie, zapraszamy do wspólnej zabawy, a jeśli y, znaleźliśmy to my, to prosimy przeczytać. Gratulacje, znalazłeś skrytkę Geocache i Kazama pięć.
A ja to wpiszę, co ty chcesz?
Dobrze, przepraszam, przepraszam.
Co? Ej, ej, ej.
A dziesiąty zero piąty tu jest, widzisz, czyli ktoś jeszcze przed nami dwa tygodnie robił to, widzisz, to jest dziesiąty zero piąty.
Nie no, nie wierzę w to. No czajcie, no.
Tak leciał, tu nic nie ma i zrobił na mnie kupę, nie? Dalej, ja się wpiszę i idę szybko. Do, do chaty.
To było mistrzostwo świata.
Ale to...
<laughs> Dobrze, że nie na łeb.
Takiego mieć pecha. Ale zobacz, nie ma żadnego drzewa, normalnie ptak w locie. Jak napiszę na Facebooku, że podczas nagrywania ptak zrobił na mnie kupę, to mnie wyśmieją. Dobra, także zostawcie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, jeżeli chcecie tą serię, bo jak będzie mało łapek, to, to rezygnujemy i nie nagrywamy, ja nagrywam dalej tylko gry. A tak może być coś takiego, że na przykład jeden odcinek w tygodniu z gier, <laughs> a drugi odcinek właśnie z geocachingu, z różnych wypraw, vlogi, vlogi, wycieczki, pranki, wszystko.
A czemu ty szantażujesz swoich widzów? A ja proponuję protest zrobić.
Dobra, także pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, komentarz na przykład, że, że wam się podoba ta seria i suba.
A jak im się nie podoba?
Na razie.
Roll the drums.